Paulina i Richard kochali się i nie mogli się doczekać ich ślubu. Jak każda inna para, ta dwójka spotykała się, gdy byli jeszcze studentami i od tego czasu byli nierozłączni. Ich ślub był piękny. Wymieniali przysięgi, patrząc sobie w oczy. Wszystko było piękne i nikt nie wiedział, co czeka tych dwoje młodych ludzi. Oni sami też nie wiedzieli. Para była szczęśliwa. Cieszyli się wspaniałym życiem razem i spełniali swoje marzenia. Stali się nawet dużą rodziną, gdy Paulina urodziła czwórkę dzieci. Rodzina była idealna. Robili wszystkie rzeczy razem, jak każda szczęśliwa rodzina. Wyjeżdżali na wakacje i robili mnóstwo ładnych zdjęć. Oboje starali się jak mogli. Paulina większość czasu spędzała z dziećmi. Gotowała dzieciom jedzenie, zajmowała się nimi i pomagała w nauce. Wiedziała z góry, że rodzicielstwo będzie wyzwaniem, więc była przygotowana. Nie była jednak przygotowana na to, co stało się później. Możecie zadać sobie pytanie, co stało się z Pauliną? Opowiem wam dokładnie, co stało się tego dnia. Był ładny dzień i Paulina spieszyła się po schodach, gdy nagle potknęła się i spadła z nich. Syn Pauliny Logan usłyszał dźwięk i poszedł sprawdzić, co się stało. Kiedy dotarł na miejsce, zobaczył swoją matkę na dole schodów. Poczuł się zszokowany, gdy zauważył, że jest ranna. Nie wahał się i natychmiast wezwał karetkę. Gdy przyjechali, stwierdzili, że 37-letnia Paulina doznała poważnego urazu kręgosłupa. Lekarze nie byli pewni, czy będzie mogła jeszcze kiedykolwiek chodzić. Richardowi trudno było sobie poradzić z wypadkiem. Był żonaty z nią od 14 lat i nie mógł sobie wyobrażać, że została trwale sparaliżowana z powodu upadku. 18 miesięcy temu uczestniczyła w wypadku samochodowym, ale nie odniosła żadnych obrażeń. Jeśli mogła przeżyć wypadek samochodowy, to jak możliwe, że jest teraz sparaliżowana? Nie wiedzieli jednak, że kręgosłup Pauliny zmienił się po wypadku i dlatego była bardziej podatna na problemy z plecami. Z tego powodu nie mogła już chodzić. Paulina czuła się bardzo zdenerwowana, że musiała nauczyć się żyć z paraliżem. Myślała o wszystkich pięknych chwilach, które przegapi ze swoją rodziną. To ją zasmuciło i potrzebowała wsparcia swojego męża. Zawsze był przy niej, ale w myślach był zajęty czymś innym. Kilka dni później dał jej znać, że ją opuszcza i chce rozwodu. Zostawił ją w momencie, kiedy najbardziej go potrzebowała. Richard odszedł bez żadnego wyjaśnienia, ale ona wiedziała, że odszedł z powodu jej paraliżu. Pomyślała o dniu ich ślubu i o tym, co Richard jej obiecał. Dlaczego więc złamał tę obietnicę? Paulina miała złamane serce. Ból, który jej zadał Richard, był gorszy niż paraliż, ale myślała o swoich dzieciach. Nadal musiała być dla nich najlepszą matką, ponieważ dzieci były małe i zostawały same w domu. Paulina poprosiła swoich przyjaciół i personel szpitala o pomoc przy dzieciach. Pomagali jej codziennie, a ich miłość i wsparcie pomogły jej złagodzić ból. Wiedziała, że wychowywanie jej dzieci będzie wyzwaniem.
Co więcej, teraz musiała to robić sama. Dzieci miały tylko matkę, a ona była zdeterminowana, by ich nie zawieść. Zależało jej na tym, by przywrócić swoje życie na właściwe tory i wykorzystać je jak najlepiej. Zastanawiała się, jak uda jej się odpowiednio zaopiekować dziećmi teraz, gdy była sparaliżowana. Myśl o tym, że nie będzie w stanie pomóc swoim dzieciom we wszystkim, sprawiał jej ból. Podczas rekonwalescencji w szpitalu czuła się zdruzgotana i czasem chciała się poddać, ale nie mogła, bo jej dzieci były od niej zależne. Po wyjściu ze szpitala Paulina otrzymała wózek inwalidzki do poruszania się, ale nie podobało jej się to. Czuła się niekomfortowo i miała wrażenie, że wszyscy się na nią gapią. Kiedy przebywała w miejscach publicznych, czuła się upokorzona. Ten wózek nie był dla niej. Tak właśnie się czuła. Powoli, ale jednak Paulina stała się bardziej zmotywowana i postanowiła spróbować ponownie chodzić. Dzięki intensywnej fizjoterapii stopniowo robiła postępy. To dawało jej nadzieję. Zauważyła, że coraz częściej może poruszać nogami, co dawało jej jeszcze większą nadzieję. Wiedziała, że może zrobić więcej i szukała osobistego trenera, który wspierałby ją w zaciszu jej własnego domu. Znalezienie osobistego trenera nie było łatwe. Trenerzy wycofywali się, gdy słyszeli, że jest sparaliżowana. Ale pewnego dnia pojawił się Kajetan, gotowy pomóc Paulinie. Pewnego dnia Kajetan zaprosił ją na kawę. Paulina zgodziła się i to był niezapomniany dzień. Ich rozmowa nigdy się nie kończyła i oboje wiedzieli, że łącząca ich więź jest czymś więcej niż tylko biznesem. Zdali sobie również sprawę, że zaczynają się lubić, a ta relacja biznesowa wkrótce zmieniła się w przyjacielską. Paulina znów poczuła, że żyje. Była zaskoczona, że to przeżywa, bo nie wiedziała, że w swoim wieku spotka kogoś po tym wszystkim, co ją spotkało. Czasami zastanawiała się, dlaczego Kajetan ją lubi, skoro był zdrowym mężczyzną, a ona była sparaliżowana. Nie dość, że była sparaliżowana, to jeszcze miała czworo dzieci, więc dlaczego Kajetan ją wybrał? Podziwiał ją ogromnie, była kobietą zmotywowaną i zawsze szukała pozytywów w życiu. Paulina ostatecznie zemściła się na Richardzie, rozpoczynając związek z Kajetanem. Kajetan uleczył jej złamane serce, dbając o nią i dając jej miłość, której potrzebowała. Motywował Paulinę każdego dnia i potrafił zrozumieć jej ból. Zawsze był przy niej i robił wszystko, aby była szczęśliwa. Paulina była zachwycona i wdzięczna, że ma w swoim życiu takiego faceta jak Kajetan. Był idealnym ojczymem dla jej dzieci i dobrze się z nimi dogadywał. To był związek, w którym wiedziała, że może liczyć na swojego partnera.
Stał przy niej podczas mrocznych dni i wiedziała, że ten człowiek jest szczery. Razem chodzili na siłownię, a Paulina robiła znaczne postępy. Był to wymagający okres, a zarazem zabawny. Paulina również korzystała z wózka inwalidzkiego znacznie mniej, co było znaczną poprawą. Jej mięśnie łydek i kręgosłup stały się silniejsze i udało jej się stanąć z pomocą kul. Paulina, która nienawidziła swojego wózka inwalidzkiego, zrobiła potem coś bardzo niezwykłego. Biorąc pod uwagę, że nie lubiła wózka, imponujące było to, że wzięła udział w maratonie na wózku, ale była niesamowicie zainspirowana przez uczestników i nawet dwukrotnie wzięła udział. Paulina i Kajetan zmotywowali się do zbierania pieniędzy dla ludzi, którzy mieli podobne problemy z rdzeniem kręgowym. W pełni rozumieli ból tych ludzi i zastanawiali się, jak można im pomóc. Para założyła organizację, którą nazwali Go Pink. Organizacja ta wspiera zdrowie osób niepełnosprawnych i pomaga im w treningu. Jest to naprawdę wspaniałe. Paulina jest zdrowa i teraz prowadzi szczęśliwe życie z rodziną. Jest inspiracją dla innych, aby być silnym i nie poddawać się w życiu. A wy, czy macie jakieś osoby, które was inspirują w życiu? A może sami doświadczyliście podobnej historii jak Paulina i Kajetan? Koniecznie dajcie nam znać w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie. Ja się z wami już żegnam. Słyszymy się w następnym odcinku. Pamiętajcie, aby zasubskrybować i polubić ten film, jeżeli wam się spodobał. Tymczasem do usłyszenia.